Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj witam się standardowo, czyli nietypowo, bo za każdym razem jak mówię, to witam się nietypowo. Postanowiliśmy zrobić kolejny unboxing od Magical Suitcase w wyjątkowym miejscu na polskim Tatooine. Jak widzicie, ja jestem Rey i tutaj na dole znajduje się nowiuteńka paczka z uniwersum Gwiezdnych Wojen od Magical Suitcase, tylko muszę ją jeszcze wyciągnąć, a to nie będzie takie proste. A już wiecie pewnie dlaczego, bo widzieliście nasz filmik króci-, króciutki. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba. Jeśli dzisiejszy odcinek się spodoba, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górze i jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał. Nie wiem, czy dam sobie sama z tym radę. Widzę, że jest trochę ciężko. I wiecie co? Zabieramy pudełko i wracamy do domu i otworzymy eh, eh, eh. unboxing od Magical Suitcase. Chodź, B B osiem. <laughs> No i jak widzicie, przenieśliśmy się w bardziej wygodne miejsce. Ja, Rey, zostawiłam sobie włosy, Łukasz, Vader. <laughs> Nie ćwiczyliśmy tego. Słuchajcie, przechodzimy do boksa. Jak widzieliście na wcześniejszej zajawce, tak myślę, kochanie, że wygodniej Ci będzie bez tego. Jak widzieliście na wcześniejszej zajawce, znaleźliśmy nasz skarb na wyspie, na wyspie, na planecie Błędo, bo to była pustynia błędowska, jedyna pustynia w Europie, jak się okazuje. Nie wiem, czy wiesz, ostatnio w radiu słyszałam.
Tak.
Tak, mamy nasze kubeczki, ja mam B B osiem, a Łukasz ma R dwa D dwa. Herbatka, zdrówko, kochanie. Wiem, że już nie mogłeś się doczekać, otwieramy boksa. Ja miałam małe spoilery, bo na stronie Magical Suitcase pojawił się jeden z przedmiotów, który się tutaj w boksie znajduje i zupełnym przypadkiem zauważyłam.
No ja też mam ich polubionych i też widziałem.
Widziałeś też? O nie, no to na pewno już wiesz, że jedną z tych rzeczy będzie holokron, tak? Jeee! Zaraz się przekonamy, co i jak jest jeszcze więcej w środku. Jest z nami B B osiem. Krótka historia B B osiem jest taka.
Czekajcie, poprawię mikrofon trochę. O.
Okej. Krótka historia B B osiem jest taka, że jak mieszkaliśmy jeszcze w Chorzowie, tak, kilka lat temu, to w sklepie Tesco był taki automat, jak za dziecka się łapało taką łapką maskotki i właśnie w środku był B B osiem.
Cześć.
I mieliśmy chyba pięć podejść do złapania B B osiem i za każdym razem nam się nie udawało. Łukasz nawet kiedyś e, sam poszedł do sklepu i też próbował i się nie udało. W końcu się wkurzył i zamówił mi w internecie i na święta dostałam B B osiem. Wiedziałam, że się przyda, przydał się do, mm, do naszej nagrywki. Jeszcze zanim otworzymy pudełko, wiem, że ciągle przedłużam, chciałabym zwrócić uwagę na nasze koszulki. Ja mam na sobie oczywiście fanka Gwiezdnych Wojen, mam grafikę z starej serii, mamy tutaj Leję, mamy... Halo? Proszę opowiadać.
Tak mam fajnie. Mam fajniejszą.
<laughs> Aha, okej. Mamy Leję, mamy... No kogo mamy? Czemu ja zapomniałam?
No.
Chcę powiedzieć Hana Solo, a przecież to jest jej brat. No?
Boż.
Jezu, jak...
Luke!
Luke Skywalker!
Popie.
Oh my god! No i mam oczywiście wizerunek Vadera. Łukasz też ma waderki na sobie. Tutaj jeszcze nawet przyszyłam mu jednego waderka. No i jest dzisiaj Jedi. Czy jesteś Vaderem i Jedi? Czy jesteś po...
Nie, ja wyglądam teraz bardziej jak ten. E, Sidious.
A, no okej. Dobra, otwieramy paczkę. Jak widzicie, jest ona trochę podniszczona, ponieważ ją zakopaliśmy, dlatego super filmiku, który mieliście okazję widzieć. W ogóle napiszcie w komentarzu na dole, co myślicie. Pamiętajcie o i lajka, jeśli ten odcinek się spodobał.
Subskrypcja!
Naprawdę się e, postaraliśmy, żeby był wyjątkowy. Dobra, otwieramy.
Poczekaj, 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 poczekaj. Bo jest wtopa mała. Leży tu bateria.
A, no to okej.
Nie było jej!
To się wytnie.
Dobra, lecimy.
<laughs> Dobra, otwieramy. Mamy super nalepkę Star Wars A Long Time Ago in a Galaxy Far, Far Away, czyli dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Jedziemy! Woo!
Pewnie tam będzie cała tona piasku.
Uuu, mamy fioletowy papier i na początek jest koszulka i już widzę, że jest mega! Tak, to na piasku.
<laughs>
Czy to jest rozmiar dla mnie, czy dla ciebie?
Pewnie, że dla mnie. Nie wiem, sprawdzimy. No dobra, koszulka wygląda zacnie, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Otwórzmy ją z tego pudełeczka.
Klasyk.
E, o, troszkę nam już tutaj odpadła zawieszka, ale to nic nie szkodzi.
A, to nic nie szkodzi.
Klasycznie made with love, from fans for fans.
Nieraz już mówiliśmy. Tak jest. Ekometka.
Super sprawa, dobra.
Uuu, co ja tam widzę dalej?
Dobra, oglądamy koszulkę. Ja jeszcze nie widzę grafiki do końca.
Wow, super, będzie Ci się podobać. Jest też napis A Long Time Ago in a Galaxy Far Far Away i mamy grafikę taką trochę aztecką, nie?
O.
Tak mi się kojarzy trochę bardzo aztecko.
Znaczy to są jakieś...
Trochę bardzo.
A, no jest okej. Jest y, Darth Vader, jest u góry...
A, jest milutka!
Okej, słuchajcie, to jest bardzo ciekawa grafika tak naprawdę. Faktycznie to jest taki wzór, yy, tak jak mówisz, troszkę aztecki, ale, ale przyjrzyj się.
Aztecki. Mega. Tu jest Sokół Millennium.
Poczekaj, właśnie, u góry jest Sokół Millennium, na samym dole, odwrotnie, jest Leia i Luke.
Leia i Luke jest, jest X-Wing, jest...
No, co dalej?
Tu gdzieś Jodę widziałam, C trzy P O.
Super sprawa, ta grafika właśnie jest taka na pierwszy rzut oka nie wiadomo o co chodzi, a się ym, przyglądamy i widzimy takie poszczególne, poszczególne elementy.
O nie, ja też chcę taką.
Jest szturmowiec, e, jeden drugi jakiś, jest, co jeszcze tu mamy?
Szczegóły.
No, to będzie, jest C trzy P O, tak to mówiłaś.
A jest super zabawa. A jest R dwa D dwa.
No właśnie szukam, powiem ci. Jest, y, jest TIE Fighter, y, jest B B osiem, to mówiłaś chyba też.
Tu, tu jest Yoda. A my mamy TIE Fightera.
Jest A T A T, czyli maszyny kroczące.
Uuu.
Ale czego szukamy?
E, tego, R dwa D dwa.
R dwa D dwa.
Gdzieś się dobrze ukrywa.
Ha. No trzeba będzie poszukać, ale kurczę, fajne to jest, podoba mi się to.
No, wiedziałam, że koszulka Ci się będzie podobać, bo to jest takie...
E, znaczy super pomysł z tą grafiką, naprawdę. Mówię, no z daleka wygląda, yy, czy to, tak jak ty mówisz, jak, jak taka aztecka grafika, no a po przyjrzeniu się jednak mamy całą masę szczegółów i nie wiem, czy wiecie o tym.
Tak. Ej, czekaj, czekaj, wróć jeszcze. Zobacz to, tutaj jest y, Magical Suitcase napisane.
Eee.
A, taki smaczek. Uwielbiam takie rzeczy. Odpowiednim fontem, w odpowiednim kolorze, także widać, kto robił tą koszulkę.
Tak. Tak, to jest super.
Mega.
To jest super, naprawdę. I właśnie nie wiem, czy wiecie, ale a propos takich smaczków w ogóle, to, bo tak, George Lucas i Steven Spielberg to są przyjaciele.
Piasek. Tak.
I w Indianie Jonesie, którego reżyserował
Spielberg.
Spielberg, mamy w hieroglifach, nie pamiętam teraz w której części, muszę sobie przypomnieć, w hieroglifach, niektóre z hieroglifów, znaczy dwa konkretnie, jak się przyjrzycie na filmie, to jest C trzy P O i R dwa D dwa jako hieroglify.
Chyba w Arce. W jaskini, jak jest Indiana Jones. Tak. Tak.
Rewelacyjna sprawa.
I odwrotna sytuacja.
I odwrotna sytuacja z Gwiezdnych Wojenach, też nie pamiętam w której części.
No, Amidala już jest w Senacie, tak? Czyli albo druga, albo trzecia? Bo są obrady, nie?
Amida, Amidala jest w Senacie i jak wiecie, jest ta sala obrad, że są te platformy z różnymi rasami kosmitów obradujących, to jednych, jedną z tych ras przez moment są E T.
Tak. E T! <laughs> Czyli także film Spielberga.
Sprawdźcie to.
My się o tym dowiedzieliśmy, dowiedzieliśmy się kilka lat temu chyba i tak nie, niemożliwe.
<laughs> Ale czad.
No i sprawdziliśmy i faktycznie, faktycznie. Na pewno w internecie znajdziecie. A, co to pokaż masz? Wow!
Dobra, mamy Funko Popy. Nie, to nie są Funko Popy.
Nie, to są winyl.
A, to jest winyl. Okej.
Obi-Wan Kenobi i Darth Maul.
I Darth Maul, czyli jeden z no tak, jeden z potężniejszych Sithów ogólnie.
Czyli Maul, jeden z twoich ulubionych postaci, nie? Odbija ci światło.
Fantastyczny wojownik.
Uuu.
Uczeń też Sidiousa.
Ej, to jest taka inna trochę mm, forma, bo te popki są takie komiksowe, a te są takie,
No też są komiksowe.
a może zabawkowe bardziej, w sensie jak takie młodsze wersje, jak takie dzieci to wygląda.
Jak oglądaliście jak oglądaliście serię Star Wars Rebelianci albo Wojny Klonów, te animowane, to bardzo mocno właśnie widać tutaj inspirację tymi postaciami i im się ruszają główki w ogóle.
A tego nie widziałam. Główki się ruszają!
E, także oj, Darth Maul zostaje ze mną na pewno.
Oj, mają miecze świetlne, a Obi-Wan Kenobi ma z boku włosy.
I on... Ej, dobra, są super.
Ale czad.
Uuu.
Do auta! Dajmy sobie do auta! Przylepimy sobie do auta i będą z nami tak jeździć. Co ty na to?
Zaje fajne to jest.
Ale czad! Wymiana. Jaki jestem zły.
Ej, świetne są te figurki.
O.
Chyba bardziej mi się podobają niż Funko Popy. Co myślisz? Ja wiem, Funko Popy są kolekcjonerskie i tak dalej.
Wiesz co, ale nie o to chodzi, bo te też są kolekcjonerskie. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest ten sam producent Funko.
Nie. A, a Funko faktycznie.
Właśnie, więc zobacz, jaka jest też podstawka.
Ej, to nie wiedziałem nawet.
Masz Star Wars napisane, ten mieczyk jest fajnie zrobiony.
Ej, super to jest wykonane.
Wiesz co, powiem Ci tak, ogólnie jest to urocze, jest to słodkie, ale chyba jednak bardziej jestem fanką takich figurek jeden do jeden.
To ja, no ale Funko też nie są jeden do jeden, też są,
Nie, ale ja też nie jestem super fanką Funko Popów.
też są prze, przerysowane.
Ja mówię, że one są przerysowane, że są słodkie.
No to nie, to te mi się podobają dużo bardziej niż te klasyczne popki. E, te winyle chyba są, chyba są fajniejsze.
Myślę, że czas najwyższy, żebyś pokazał nasze zabawki.
A jakie zabawki?
Mm.
Aha, to czekajcie.
<laughs> Możemy się pobawić.
Yeah!
Trzymaj.
<laughs>
<coughs> E, X.
Mamy dwa takie modele, X-Winga z B B osiem tutaj w środku.
Tak, bo to jest ten X-Wing z tej nowej serii.
Ruszają się skrzydełka i jak naciśnie się B B osiem, to wydaje dźwięk.
A tu mamy oczywiście Sokoła Millennium.
A o, teraz będziecie dobrze słyszeć, bo dajemy do tego, do mikrofonu. A Sokół Millennium z tyłu się, to znaczy to jest przód, z przodu się świeci, tak? I to, to myśmy to kupili za jakieś grosze, ja Ci to kiedyś kupiłam na jakiś dzień chłopaka albo na jakieś święta, z pięćdziesiąt złotych to kosztowało.
E, to jest Ravel, Revel kolekcja.
Tak, coś takiego, po prostu chciałam, o hello, chcesz się pobawić? Chciałam Łukaszowi kupić takie legitne Lego a właśnie tego mm, Sokoła Millennium, ale później, później stwierdziłam, że nie mamy na to miejsca, tym bardziej teraz jak mamy rakietę ogromną, ale to o tym kiedy indziej. <laughs> I postanowiłam kupić takie właśnie małe elementy, które Łukasz ma na biurku. Dobra, wracamy do boksa.
Także Funko Popki, nie Funko Popki, Funko Winyle, które właśnie Milka zasłoniła.
Winyle. Patrz, wiaderkami kręci.
Ej, dobra, zostaw to już. Okej.
Coś wypadło, a ta karteczka z koszulki to odłóż tu.
Okay. Karteczka z włożę ją do kartonu. Dobra. I to jest...
I to jest właśnie nasz spoiler, który widzieliśmy.
Tak. To jest... Znaczy tak mi się wydaje, że to jest holokron.
Tak, oczywiście, chociaż wygląda jak Tesseract z Avengersów.
No, ale holokrony to były... Nie, no Tesseract z Avengersów jednak był zupełnie czymś innym. Holokron jest zupełnie czymś innym.
To jest chyba do komunikacji, prawda? Jeśli dobrze pamiętam.
Holokron to były... Tak, nie. Holokron to są, yy, to są biblioteki yy, zakonu Jedi. W holokronach były zawarte yy, całe masy informacji starożytnej wiedzy Jedi. Między innymi. No i holokronów było ileś tam.
Okej. A czy holokrony nie służyły też do tego, jak księżniczka Leia się okazała Obi-Wanowi Ke- Kenobiemu?
Nie, no bo to ona przekazywała, to R dwa D dwa wyświetlił swój hologram, a ona przekazywała informacje po prostu, no, plany Gwiazdy Śmierci.
Okej. Bo myślałam, że to też jest potrzebne do tego, żeby móc tą projekcję wyświetlić.
Nie, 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 nie. Nie, nie. Holokrony to były po prostu biblioteki Jedi, tak w skrócie. Jak się pomyliłem, to przepraszam, w sensie niedokładnie powiedziałem, a na pewno tacy się znajdą, którzy mnie poprawią, to zapraszam do komentarzy.
Stety, niestety, ale uniwersum Gwiezdnych Wojen nawet dla takiego fana, jakim my jesteśmy naprawdę dużymi fanami, jest tak ogromne, bo ja w ogóle nie miałam pojęcia, że te historie się toczą dalej, tak? Ja myślałam, że tylko skupiamy się na tym głównym nurcie i ewentualnie kilku tam odnogach, a okazuje się, że naprawdę jest <gasps> uuu, tego dużo.
No i słuchajcie, podłączyłem go do powerbanka, oczywiście, bo on tu ma taki kabelek e, Klasy ze standardowym portem U S B, więc jak podłączymy go sobie na przykład do laptopa, no to mamy lampkę.
Świeci. Yeah, a po co jest więcej gniazd?
Żebyś mógł ładować telefon na przykład. Stawiasz sobie to na biurku, to sobie świeci, a to jest tak naprawdę hub U S B.
Aha, czyli to jest ten. O! Czyli powerbank tak jakby.
No tak zakładam, że to tak właśnie będzie działać. Bardzo fajny pomysł. Tak, holokrony były w formie, w formie właśnie kostek sześcianów albo takich stożków. Także miały różne kształty, różne tutaj te wzory, ale zawsze właśnie świeciły takim światłem różnokolorowym. Bardzo fajna rzecz.
Okej, no myśl, to jest super rzecz. Kurczę, obawiam się, że w tej paczce nie wybierzesz top trójki.
Dobra, holokronik na próbcie.
Uhu. Milka wszystko zasłania.
Co tam mamy dalej?
Oczywiście, jak Milce się położy jakiś czarny materiał albo koszulkę, <gasps> wiesz co, Milunia, zejdź, bo o, bo Obi-Wan Kenobi spadnie, ale że ja nie pamiętałam Luke'a Skywalkera.
Ej, uważajcie. Uważajcie.
Oh my god. Hejt, raz, dwa, trzy. Piszcie w komentarzu. Jej, świeczka! To na co Konstancja czeka.
Czytaj.
O kurczę. Coruscant!
Czyli?
A.
Yes.
Powiem Ci, co było na Tatooine, jakbyś pytał. Czy Coruscant to jest siedziba a Amidali?
Kursant! Nie.
Hmm.
Naboo to jest y, stolica, y, Boże, siedziba na Amidali, a Coruscant już zdradziłem, to stolica Imperium.
A, okej. Uuu. Ach, tam.
Stolica y, galaktyki była na Coruscancie, tam był Senat.
Czyli tam, gdzie były sen... No, no to o tym pomyślałam.
Właśnie na Coruscant.
No to to była siedziba Amidali.
Zresztą tu masz, proszę.
Proszę mnie obronić w komentarzu, bo ona tam urzędowała. Nie powiedziałam rodzinna planeta. Hello!
E, jak pachnie świeczka?
No, właśnie pierwszy raz chyba to jest zapach, który nie jest dla mnie.
Pokaż.
Nie podglądaj! To jest taki męski zapach, za mocny dla mnie prywatnie.
E, leather, musk,
Czyli skóra, mask to nie wiem co to jest i paczula.
pa, poczuł.
Mask nie wiem, zaraz sprawdzimy. Wujek Google pomoże.
Ej. Mm, ale ładnie pachnie, mi się podoba, nie wiem czemu mówisz, że...
Znaczy ja nie mówię, że mi się nie podoba, tylko dla mnie za intensywna. Wiesz jak ja mam z świeczkami. Mask.
Kiedyś miałem podobny olejek do brody.
No właśnie, dlatego powiedziałam, to jest mega zapach taki męski, taki ciężki.
Chyba tak, chyba faktycznie tak.
Więc fajnie, no bo to jest bosk, yy, bosk, piżmo.
Piżmo. Mm, okej.
Dlatego Ci się podoba, bo Ty uwielbiasz piżmo.
Dobra. Mhm.
Tego bym nie wiedziała, że mask to piżmo. Okej.
Okej, słuchajcie, bardzo fajna świeczka. Faktycznie, może trochę męska, ale bardzo dobrze. To jest taki dla mnie tutaj boksik, tak.
Ale to wiecie co, bardzo dobrze, bo jak Łukasz sobie robi czasami kąpiel, to jak mu proponuję jakąś świeczkę, to zazwyczaj wybiera czekoladową, a te moje takie leciutkie to już nie chce, więc teraz będzie miał na zmianę. Yeah! Następna rzecz.
W ogóle nic mi nie pozwolisz wyciągnąć.
No bo to ja wyciągam.
Nieładnie. Co mamy? Komiks? Nie, książkę.
Nie. Słuchajcie, mamy tutaj, dokładnie, wstań.
Oh my god!
O, patrzcie.
O jacie! Moje!
No jest, jest to, <laughs> jest to nic innego jak po prostu Star Wars Nowa Nadzieja, książka. Czy jest po polsku, czy po angielsku?
Po polsku.
Jest po polsku, a tłumaczenie? Sprawdź proszę.
Kogo?
Mhm.
Nie wiem, czy tutaj przekład Tomasz Kupczyk.
Tomasz Kupczyk, okej.
Mhm.
Okay. No to jest po prostu książka Nowa Nadzieja, czyli historia, którą znamy z filmu, ale myślę, że bardzo ciekawie będzie odkryć ją w postaci książki.
Ciekawa rzecz, bo powiem Ci, że tak jak wiesz, o Wiedźminie myślę, żeby go przeczytać, to tak to uniwersum Gwiezdnych Wojen i to ile jest książek, komiksów, kreskówek, to mnie, to mnie trochę przeraża, wiesz?
Mhm. No szczególnie, szczególnie jeżeli, bo oczywiście mówimy o kanonie, tak? Czyli to jest kanoniczna książka, ale przecież mamy całe, całe niekanoniczne, no to jest uniwersum Gwiezdnych Wojen, więc ciężko mówić o innym uniwersum, ale całe niekanoniczne Old Republic, które ja uwielbiam, postacie Reyvana, no masakra w ogóle, nie wiem, kiedyś będziecie mieli okazję, to naprawdę zachęcam, tam jest cała masa fantastycznych opowieści dziejących się bardzo, bardzo jeszcze przed wydarzeniami, przed bitwą o Yavin w ogóle, która jest takim, takim, taką datą w Gwiezdnych Wojnach, od której liczy się czas przed bitwą o Yavin i po bitwie o Yavin.
Właśnie. Mhm. Tak. Tak.
Także naprawdę, no, uniwersum Gwiezdnych Wojen rozrosło się do o, granic możliwości, dzięki fanom przede wszystkim i pisarzom.
Dzięki fanom, kolejnym twórcom J J Abrams, tak? Chociażby jeśli chodzi o filma, o filmy.
No ale to już mówisz o, o filmy.
Tak, ale to wszystko, wiesz, to jest taka gałąź drzewa i gałąź drzewa i mnie to już po prostu, no, przerasta to może za duże słowo, bo Łukasz się w to wkręca dalej, a ja już się gubię.
No to
Już jest na zasadzie pojawiają się ziliard postaci i ja bym musiała sobie usiąść, bo jestem wzrokowcem, ja bym musiała sobie usiąść i to zacząć rozpisywać. Bo ty mi rzucasz tymi imionami, wiesz, tymi nazwami, a ja tak, to był ten, od tego, od tamtego i onego. Okej. Wiesz, ja to muszę mieć bardzo posynchronizo-, zsynchronizowane.
no rozumiem z jednej strony, więc powinnaś się trzymać kanonu tak naprawdę, czyli wszystkich rzeczy kanonicznych, aczkolwiek ja uważam, że naprawdę historia akurat Reyvana i początków zakonu Jedi, to, że byli szarzy Jedi, to, że na samym początku Jedi nie byli do końca tylko i wyłącznie dobrymi rycerzami.
Tak, tak. I nie odbiegać jakoś.
No, nie będę tutaj spoilerował, naprawdę, jeżeli będziecie mieli <laughs> chęć i okazję, to, to polecam serdecznie.
Tak. Tak, no bo to też nie ma co mieszać, bo tego jest naprawdę bardzo dużo, nie? I co?
E, dobra.
To już? Nie! Coś jeszcze jest.
Tak, coś jeszcze tam mamy.
Ja wyciągam, ja wyciągam. <laughs> Jeszcze ściągawkę poproszę.
E, okej.
Co mamy? <gasps> Kubek!
Kubeczek.
Kubków nigdy za wiele. Jeśli chodzi o kubki, to kiedyś miałam tak, że miałam chyba dwa kubki, mieliśmy, nie? Dawno temu, z dziesięć lat temu mieliśmy chyba w domu tylko dwa kubki. Jak się wytłukły, to trzeba było <laughs> kupić nowe, bo nie było w czym pić. A teraz... O, mamy jakieś napisy. There is no emotion, there is peace. There is no ignorance, there is knowledge. There is no passion, there is serenity. There is no chaos, there is harmony. There is no death, there is the force. I z przodu mamy logo Zakonu Jedi.
Tak.
I z przodu mamy logo Zakonu Jedi. Także teraz jesteś legitnym Jediowcem, bo ja dzisiaj twierdzę, że jesteś Jedi w tej pelerynie.
Jedi Order.
Super to wygląda.
A to jest bodajże Litania Jedi, ja już nie pamiętam, jak to się nazywało generalnie, no każdy Jedi musiał to, ten tekst znać na pamięć.
Przysięga.
Fajny kubeczek, podoba mi się.
Prosty, klasyczny, wiesz, nie za dużo, a od razu wiadomo o co.
Rozlałem.
Czy ty zawsze musisz tu robić bałagan?
Dobra, trudno.
Przerwa, przerwa techniczna, Konstancja przygotowana. Podnieś. Twoja strata. No, piasku też jest oczywiście dużo. Dobra. Kochani, lecimy ze ściągawką, bo z, jak zwykle my się rozgadujemy. Ja jestem gadatliwa, a plus Łukasz to już w ogóle. Więc mamy tak. Witaj, padawanie. Mamy nadzieję, że podróż do naszej Akademii Jedi przebiegła sprawnie. Jesteś z nami, ponieważ twój potencjał mocy...
Co ty robisz?
Przybliżam kamerę!
<laughs>
<laughs> Twój potencjał mocy został wyczuty przez mistrzów, nawet aż tutaj na Dantooine.
Mhm.
W tym pudełku znajdziesz niezbędne akcesoria do twojego dalszego rozwoju i treningu. Książka, bardzo proszę, mamy nową nadzieję. Ekologiczna rzepakowa świeca jest. Holokron podświetlony hub U S B. Podwójny Funko Pop. Koszulka i kubek. Mamy sześć rzeczy, a tak naprawdę siedem, no bo mamy podwójną figurkę. No i oczywiście standardowo poproszę Cię o to, o co zwykle Cię proszę, czyli wybierz trzy najlepsze Twoim zdaniem produkty z tego boksa.
Słuchajcie, sprawa będzie trudna o tyle, że ja jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen od dawna bardzo. I wszystko, co tu jest, to mi się tak <laughs> naprawdę podoba. Naprawdę bardzo fajny box dla kogoś, kto w świecie Gwiezdnych Wojen się obraca i, i się lubuje. Kurczę, ciężko będzie wybrać trzy rzeczy. Bardzo podobają mi się Funko Popki, ale wybiorę tylko jednego. Ja oczywiście Dartha Maula. Bardzo lubię tą postać w ogóle.
Amilka, wybierz mnie, wybierz mnie, jestem Darthem Vaderem.
No, to jest super y, Sithem.
E, Holokron, super sprawa. To jest w ogóle chyba jakiś handmade, ale, e, ale świetnie to jest pomyślane i, i zrobione.
Na pewno to jest handmade, przecież z tego słynie Magical Suitcase.
Bardzo mi się to podoba, naprawdę. E, fajny gadżet dla, fajny gadżet dla fana Gwiezdnych Wojen, naprawdę, więc jak najbardziej bang i bang.
Świetne do, wiesz, postawienia i bardzo ładnie to wygląda. I koszulka.
E, tak, no i koszulka e, będzie tym trzecim.
Łukasz uwielbia koszulki Magical Suitcase, a naprawdę jeśli chodzi o koszulki, to jest bardzo wybredny. A to już Wam nieraz mówiłam, bo sam gdzieś ma styczność z koszulkami i z nadrukami.
Dobra.
Um, powiem tak, box mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, ponieważ to jest nowość, która się dopiero co pojawiła.
Tak.
W ogóle jeśli chcielibyście sobie zamówić tego boxa albo jakiegoś innego z innego uniwersum, czy z Harry'ego Pottera, czy teraz mamy szeroki wybór boxów halloweenowych, chociażby złe postaci z Disneya, co jest w ogóle fantastycznym pomysłem, Villains, tak?
Świetny pomysł.
Nie wiem, czy to się tak wymawia, ale macie te złe postaci Disneya. Ciekawe, co się mieści w tym pudełku. Sama jestem mega ciekawa, co tam może być.
Jak puszka Pandory.
Z tego, co widziałam, Big Bang Theory też się pojawiło, także jak zwykle ekipa wymiata.
O! Nie widziałem.
I nie zapomnijcie przy składaniu zamówienia użyć kodu KONSTYLENCJA, a uzyskacie osiem procent rabatu na Wasze zamówienie. I teraz w ogóle w potterowym boksie będzie coś związanego z Quidditchem. Ale Ty dzisiaj rozrabiasz, już nigdy nie wezmę Cię do odcinka.
Dobra.
<laughs> Jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić nam kciuka w górę, w górę, zasubskrybujcie kanał. Jeśli jeszcze tego nie robicie, ostatnio YouTube strasznie obcina nasze zasięgi i nie potrafimy dotrzeć gdzieś dalej, a bardzo byśmy chcieli, żeby ten odcinek, nad którym tak bardzo się napracowaliśmy, poszedł gdzieś dalej, więc szerujcie, udostępniajcie.
Dokładnie. Jak się Wam podobał, to udostępniajcie.
Tak, oczywiście jeśli Wam się podobał, mamy nadzieję, napiszcie w komentarzu.
Jak Wam się nie podobał, to napiszcie, dlaczego Wam się nie podobał.
Jak Wam się nie podobał, to udostępnijcie i napiszcie hej, ta nic nie szkodzi. <laughs> I no i widzimy się wkrótce w następnym odcinku, no i ja za jakiś miesiąc w następnym unboxingu, już mi się język plącze. Do zobaczenia, hej!
Niech moc będzie z Wami.